Hejeczka kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście zdrowi, w przeciwieństwie do mnie, ponieważ mnie coś rozkłada i czuję się z minuty na minutę coraz gorzej. <clears throat> W ogóle strasznie mi gardło boli, w ogóle jestem taka, wiecie, przytkana. Ale chciałam Wam się pochwalić. Też pochwalić, ale zacznę od tego, że jest promocja na aktywne serum do twarzy, minus 15% z hasłem LOOK, L-O-O-K, tu Wam gdzieś napiszę. Bardzo Wam te serum polecam do twarzy. Uważam, że to jest produkt naprawdę fenomenalny, ponieważ w tym produkcie jest kilka surowców, które są przebadane laboratoryjnie na skuteczność. To nie są jakieś tam, wiecie, witaminki, aminokwasy, które tam działają, witamina E oczywiście też jest i tak dalej, ale mamy tutaj na przykład ten Seafil, o którym Wam opowiadałam, który działa w ciągu 15 minut, napina nam skórę i niweluje zmarszczki nawet do 80%. Mamy tutaj orchistem, czyli wyciąg z komórek macierzystych orchidei, która ma badania laboratoryjne właśnie na skuteczność, jeżeli chodzi o tą okolicę, czyli przy oku, czyli tutaj wygładza zmarszczki i napina tą skórę, także daje taki efekt, że oko jest bardziej, wiecie, takie podniesione do góry. Mamy tutaj wyciąg z śliwki kaukaskiej, która ma największe stężenie witaminy C. Nie ma większego stężenia nigdzie, dlatego serum jest bardzo dobre też na takie właśnie, jeżeli mamy przebarwienia i chcemy je rozjaśnić. Ma też kwas hialuronowy mikrocząsteczkowy, czyli taki kwas, który nie zostaje tylko na skórze, ale też wnika do środka, w głąb skóry i nawilża. I jeszcze dużo innych rzeczy, także już Wam opowiadałam o tym serum, dlatego się nie chcę tak na tym skupiać, natomiast jeżeli chcecie sobie poczytać, sprawdzić wszystko, to bardzo Was zapraszam na stronę nachemii moją.pl i tam sobie poczytajcie, bo uważam, że serum jest świetne. Ja Wam w ogóle tu wrzucę zaraz zdjęcie jednego, nie wiem, czy Wam kiedyś pokazywałam, zdjęcie naszego przedstawiciela handlowego, który przyjechał z towarem. Ja mówię, słuchaj, ja Cię wysmaruję przed i po, zrobię Ci zdjęcie za 15, tam 20 minut i zobaczymy, czy jest jakiś efekt. Zaraz Wam tutaj gdzieś wrzucę. Naprawdę te osoby, które mają serum, naprawdę są mega zadowolone i ja szczerze powiem Wam, jeszcze nie dostałam jakiejś takiej złej opinii na temat tego serum. Każdy naprawdę jest bardzo zachwycony, ponieważ jest to produkt, no takiej, wiecie, najwyższej jakości, z wyższej półki, bardzo, bardzo dobre surowce, które naprawdę działają przy systematycznym stosowaniu. Także to Wam polecam i chcę Wam się teraz pochwalić czymś, tylko muszę to wyciągnąć spod prysznica. Kochani, chwalę się, chwalę się. Chcę Wam przedstawić nowe dwa produkty z linii Nachemii. To jest szampon i odżywka bez spłukiwania. To ważne, bo chciałam właśnie, żeby odżywka była bez spłukiwania. Produkty, które są bardzo wysokiej jakości, składające się z naturalnych składników. Działanie głównie i szamponu, i odżywki to jest pobudzanie mieszków włosowych do wzrostu. Takie właśnie aktywizowanie tych mieszków do tego, żeby ich było więcej, żeby właśnie wychodziły do góry i rosły. Do tego mają też działanie te produkty bakteriobójcze i odkażające.
Działają na tak oczyszczająco na skórę głowy, nadają się do wszystkich typów włosów, działają też wygładzająco i nawilżająco. Tutaj ta odżywka jest świetna, powiem Wam, że wypróbowana w Turcji i naprawdę świetna i w ogóle pięknie te produkty pachną. Ja Wam jeszcze następnym razem nagram trochę więcej, opowiem Wam, jaki tu jest skład dokładnie, jest arginina, na przykład kawior, witaminy. Także następny film obiecuję, że tak więcej się skupimy na składzie, natomiast teraz się tak źle czuję, ale mówię, muszę się pochwalić jeszcze Wam, że to już jest, tym bardziej, że mówię, to jest dostępne teraz jako preorder, czyli po prostu najtaniej nigdy więcej już nie kupicie tego produktu. No i warto też myślę, że skorzystać, jeżeli ktoś właśnie chce używać czegoś na porost włosów, to bardzo, bardzo Wam to polecam. Oczywiście z aktywnym serum stymulującym porost włosów. Jak sobie wejdziecie na stronę, możecie sobie poczytać, tam są różne zestawy, można to kupić właśnie też w promocyjnej cenie z aktywnym serum do skóry głowy, albo na przykład z suplementami, z witaminami na włosy, skórę i paznokcie. Wiadomo, że te produkty nigdy nie zastąpią aktywnego serum stymulującego porost włosów, natomiast mają również działanie, które ma pobudzić mieszki włosowe do wzrostu. To jest bardzo ważne, na przykład też działa bardzo fajnie przeciwłupieżowo przez takie działanie bakteriobójcze właśnie i takie odkażające, jeżeli chodzi o skórę głowy. Także no, jestem mega dumna z tych produktów, bardzo, bardzo Wam polecam. Myślę, że jako taka właśnie seria rewelka. Taki szampon możecie używać raz, dwa razy w tygodniu, nie ma potrzeby, żeby go używać częściej i polecam Wam też, bo tak rozmawiałam z moją panią trycholog, żeby ten szampon zostawić na 5 minut, czyli po prostu robimy intensywny masaż, skupiamy się na skórze głowy przede wszystkim i zostawić to na 5 minut, nie wiem, zająć się w tym czasie innymi częściami swojego ciała i spłukać. Odżywka jest, słuchajcie, bez spłukiwania na całe włosy, a także na skórę głowy, bo tak jak mówię, działa pięknie, nabłyszczająco, nawilżająco, wygładzająco, regenerująco. Właśnie działanie po prostu i tego, i tego to jest takie działanie silnie regenerujące, ponieważ działamy na skórę głowy, czyli na to, na czym nam najbardziej zależy, bo tam jest bardzo dużo mieszków na naszej skórze głowy, gdzie są włosy, a z jakiegoś powodu nie chcą wyjść, więc my je po prostu działamy na nie stymulująco, więc mówię, w połączeniu z aktywnym serum stymulującym porost włosów, no to myślę, że to jest petarda. Właśnie o to mi chodziło, żeby stworzyć po prostu taką pełną serię, która po prostu z każdej strony działa mega intensywnie, plus tak jak Wam już nieraz wspominałam, mamy też suplement na włosy, skórę i paznokcie, czyli witaminy, minerały, aminokwasy, które działają autentycznie na porost włosów, na naszą skórę i paznokcie. To był skład do tego suplementu, nie mam go teraz w ręce, ale skład do tego suplementu był ustalany z dietetykami i na przykład ja na przykład byłam bardzo zdziwiona, kiedy dowiedziałam się, że na przykład biotyna wcale tak nie działa na porost włosów, jak to jest reklamowane w telewizji, więc tam macie naprawdę takie surowce, takie wiecie, które naprawdę autentycznie działają. No, także kochani, bardzo Was zachęcam, możecie sobie wejść na stronę. Ja w następnym filmie jeszcze Wam troszkę więcej opowiem o składnikach i tak dalej, natomiast Natomiast tak jak mówię, to są kosmetyki, które naprawdę działają właśnie na porost włosów. <clears throat> To jest bez spłukiwania, to już w ogóle mówię, a szampon zostawiamy na 5 minut na skórze głowy. No, z serum, no to mówię, to jest to już taka pełna, pełna kuracja, w ogóle ładna butelka, podoba mi się też, jestem dumna z tej butelki. <clears throat> I mam nadzieję, że Wam się ten produkt też spodoba i też cieszę się, że udało mi się wyprodukować i szampon, i odżywkę w jakiejś takiej, wiecie, myślę, dobrej cenie, bo to był mój największy problem. Od początku, jak szukałam po prostu kogoś, kto pomoże mi wyprodukować te kosmetyki, żeby one miały fajne surowce, ale żeby też były w jakiejś normalnej, dostępnej cenie, no bo wiadomo, to jest szampon i odżywka. Także myślę, że mi się wszystko udało, a tym bardziej, że teraz są w cenie preorderu, więc tak, kochani, kończę, bo już nie mam głosu, po prostu już <clears throat> ledwo mówię.
Ja, słuchajcie, cała na różowo. Może nieadekwatnie do pogody, bo jest szaro i buro. Powiem Wam szczerze, że ten różowy płaszczyk podoba mi się, ale z tym różowym swetrem chyba za dużo. Za dużo dobrego, więc wiecie. Ach, aż mnie w nosie zakręciło, więc muszę sobie coś, jakieś inne kolory dobierać, ale nie o tym. Jadę, kochani, do pani doktor, do naczyniowca. Zobaczymy takiego z polecenia, ponieważ nie wspominałam Wam, ale w Turcji miałam bardzo duży problem z obrzękiem limfatycznym. Bardzo mnie bolały pachwiny, ale tak mnie, słuchajcie, bolały pachwiny, jakby ktoś naprawdę wziął mnie, skopał, że nawet miałam problem z chodzeniem i zrobiły mi się przetoki. No ja już wcześniej miałam jedną przetokę na nodze, drugą tam gdzieś w pachwinie, teraz mam 3 w pachwinie. Także dorobiłam się jeszcze dwóch dodatkowych i powiem Wam, że jeszcze przed Turcją czasami zdarzało mi się właśnie, że przez tą przetokę sączyła się woda, ale sączyła się, wiecie, tak powiedzmy do opanowania. Natomiast i w Turcji kilka razy i teraz jak wróciłam, w zasadzie to już trzeci dzień, to z jednej przetoki leci woda tak jak po prostu z odkręconego kurka. Po prostu masakra. Powiem Wam, że nie jestem w stanie <laughs> gdzieś wyjść. Ostatnio jak byłam w sklepie i wróciłam, to po prostu miałam całe spodnie mokre, wszystko, tak mi się totalnie zsikała. I nie jest to fajne, nie jest to komfortowe. Niestety przy takich obrzękach limfatycznych takie przetoki się robią. Nie, oczywiście nie u każdej osoby, no ale u mnie dlaczego miałyby się nie zrobić? Nie, <laughs> nie ma nudy. Nie, pierdzielę, słuchajcie, tak trochę mnie to, powiem Wam, trochę mnie to też tak w tej Turcji <laughs> dobiło, nie? Bo nie czułam się tak komfortowo.
Tak jak już czuć się powinnam. No i dlatego jak wróciłam, to stwierdziłam, że no muszę się jakoś tym zająć, więc zobaczymy, co powie pani doktor. Czy da się coś z tym zrobić, czy jedyną opcją jest przeszczep węzłów chłonnych, <clears throat> nad którym ja się głęboko zastanawiałam, ale jak na razie jestem na nie, ponieważ jest tak 50 na 50% szans, że te węzły się zaadoptują w naszym organizmie i zaczną pracować. A jednak jest to <clears throat> ingerencja kolejna, operacja. A ja już powiem Wam szczerze, <laughs> że ja już mam trochę dosyć tych operacji, bo już jestem, kochani, i mówię, przychodzę Wam powiedzieć, co tam pani doktor właśnie mi zaleciła. Mianowicie pani doktor powiedziała, że bardzo dobrze, że się te przetoki robią, ponieważ gdyby się te przetoki nie robiły, to ta woda byłaby w środku i jeszcze bardziej by rozpychała po prostu w środku tkankę skórną i no i po prostu byłoby o wiele gorzej, więc tak naprawdę, mimo że to jest bardzo duży dyskomfort, to dobrze, że te przetoki się zrobiły. Jutro mam badanie, scintygrafię, limfoscyntygrafię i będziemy podawać taki specjalny płyn, taki znaczący, żeby uwidocznić żyły i węzły chłonne, ponieważ ona mówi, że jedyną jakby możliwością u mnie jest zespolenie żył z węzłami chłonnymi, ale najpierw musimy sprawdzić, czy po prostu te węzły są, ponieważ u mnie przeszczep by się całkowicie nie przyjął, bo ja nie mam też węzłów chłonnych w jamie brzusznej, dlatego tak jak Wam czasami opowiadam, gdzieś mam też ten brzuch taki opuchnięty i tak dalej, no to wynika z tego, więc zobaczymy, czy w ogóle są węzły i jest do czego przyczepić, w sensie węzły do żył, dobra? Dobrze mówię? No, więc jutro mam to badanie i zobaczymy, no i jeżeli się okaże, że nie da się zrobić tego zespolenia, no to niestety <clears throat> zostaje mi tylko, wiecie, takie leczenie doraźne na zasadzie fizjoterapii. No więc, no i zabieg ten kosztuje 30 tysięcy. <clears throat> Więc kwota, słuchajcie, jest bardzo duża. Aczkolwiek ja jeszcze się zorientuję, czy akurat ten zabieg można wykonać na NFZ, bo pani doktor tak do końca mi tego nie powiedziała, więc jak będę na onkologii w Gliwicach, to się zapytam. Po badaniu, w ogóle jest to następny dzień i przychodzę Wam wszystko opowiedzieć. Mianowicie miałam wczoraj wykonywany zabieg Czyli byłam zakuwana w 5 miejscach na jednej i na drugiej stopie, bo ocenialiśmy dwie kończyny takim barwnikiem, który jest fluorescencyjny i za pomocą specjalnej lampki przy zgaszonym świetle oglądaliśmy, jak właśnie barwnik idzie do góry, czyli jak wygląda ten cały układ naczyń, jeżeli chodzi o kończyny dolne, i gdzie się robi obrzęk, gdzie jest problem. No, okazało się, że i w jednej, i w drugiej kończynie jest bardzo duży problem, jeżeli chodzi właśnie o ten układ limfatyczny, głównie w kończynie dolnej lewej. Pani doktor powiedziała, że jest tak źle, że mam bardzo duże prawdopodobieństwo, nawet jeżeli będę chodziła na jakieś drenaże i tak dalej, że w przyszłości może mi grozić słoniowatość właśnie nóg. Przynajmniej tej, na razie tej lewej, ponieważ ja miałam wycięte węzły chłonne z brzucha, no i z kończyny jednej, drugiej i z pachwin. I niestety w miarę upływu czasu od operacji no jest coraz gorzej i coraz gorsze problemy mam właśnie z nogami, z chodzeniem. Tak jak Wam chyba wspominałam, zrobiły mi się też przetoki skórne, na co pani doktor powiedziała, że w sumie bardzo dobrze, bo dzięki temu, wiecie, to wszystko wypływa ze mnie, a nie siedzi w środku i robi takie rozprzężenie w tkankach. I że u mnie widzi, że pani doktor powiedziała, że u mnie widzi taką dużą nadzieję w takim zabiegu połączenia węzłów chłonnych z żyłami i takiego usprawnienia w ogóle całego tego układu chłonnego. Jak to się nazywa? Patrzcie, ja teraz mi wyleciało z głowy. No, ale wiecie, o co chodzi, o jaki mi zabieg chodzi. Jest to, słuchajcie, zabieg, który trwa bardzo długo. U mnie trzeba by było to zrobić i w jednej kończynie, i w drugiej. Koszt jednej nogi to jest 30 tysięcy, czyli koszt dwóch nóg będzie to 60 tysięcy. Szanse na powodzenie to jest 50%. Zabieg ten limfoscintygrafii był jednym z najgorszych zabiegów, czy tam badań, jakie ja w życiu miałam. Słuchajcie, taki ból i to nie był ból samego wkucia w stopę, ale to był ból, kiedy ten barwnik się rozchodził i jakby po prostu rozprężał tkanki. Jezus, no straszne, słuchajcie, było tak straszne. Jak ja o tym mówię, to ja mam dalej ciarki, po prostu ja myślałam, że ja tam scedzę się z bólu. Naprawdę, jak ja jestem mega wytrzymała i naprawdę, ja wiecie, ja rzadko, żebym tam, wiecie, bardzo się nad sobą użalała, to wczoraj ja już powiedziałam, że ja nawet nie chcę tej drugiej nogi <laughs> robić, bo ja już nie przeżyję tego bólu, bo to wiecie, żeby to był jeden ból, a to było pięć razy w jednej nodze i 5 razy w drugiej nodze i ja mówię, Jezus Maria. No ale tak pani doktor powiedziała, że ona tu widzi duży potencjał, natomiast wiadomo, nigdy nie ma 100% pewności. No i wiem, że gdzieś to można też zrobić tę refundację. <clears throat> No ale dzisiaj też miałam, sorry, kontrolę, bo że tak jestem, czuję to fatalnie. Miałam dzisiaj też kontrolę na onkologii, ale takiej, wiecie, ginekologiczną, a więc byłam spokojna, bo ja, wiecie, ja chodzę często do ginekologa, <laughs> jakoś mi to daje też takie poczucie spokoju. No i rozmawiałam z swoją panią doktor prowadzącą, no i się pytam, co ona uważa, czy powinnam, czy nie powinnam, bo na przykład są dwie rzeczy, trzy rzeczy, które są przeciwko. Po pierwsze 50% szans to jest mało, to jest mało, to jest mało, nie? Żeby to było 70, 80, a 50 no to jest tak pół na pół, uda się albo nie uda się. Po drugie, po tym zabiegu trzeba cały czas nosić, najpierw przez miesiąc być zabandażowanym od rana do wieczora, a później nosić do końca swojego życia i rano i wieczorem te rajstopy kompresyjne trzeciego stopnia, bo ja taki mam. I dla mnie to jest, ja nie wiem, po prostu ja nie wiem, ja nie wyobrażam sobie non stop chodzić w tych rajstopach. Dla mnie przebywanie w tych rajstopach 8 godzin to jest jakiś maks. Maks, a jeżeli ja bym w ogóle w nich nie spała w życiu, no ja nie wiem po prostu, ja nawet nie potrafię zasnąć w majtkach, ani w skarpetkach, a co dopiero, że w takich ciężkich rajstopach. Ja Wam powiem coś, co będzie mega niepoprawne i w ogóle i tak nie powinnam robić i to było bardzo złe, ale taka jest prawda. Jak jeździłam na rehabilitację i byłam bandażowana, to starałam się w tych bandażach zasnąć, ale nie potrafiłam pierwszą, drugą noc i później jedna noc po prostu ściągałam. Nie powinno się tak robić, bo te bandaże się powinno mieć całą noc i dopiero jak się jedzie następny dzień na rehabilitację, to je ściągać. Ja po prostu nie byłam w stanie. No, dlatego dla mnie wizja chodzenia w tych rajstopach do końca życia, które dla mnie są straszne, ja nie wiem, co mi się stało, ja nigdy tak nie miałam, chociaż nie, miałam tak, jak byłam mniejsza, ale nie takim stopniu jak teraz, że mnie dużo rzeczy, wiecie, denerwuje, gryzie, ja po prostu mam taką wrażliwą skórę, że ja nawet, o, widzicie, gdzieś się palcem przejadę, to ja od razu jestem czerwona, czy się zaśmieję głośno, czy coś tam, to jestem czerwona. Ja na przykład, no, mnie już to denerwuje, nie? Przy szyi. Jakbym w życiu nie wytrzymała w jakimś wełnianym swetrze i tak dalej. Więc dlatego dla mnie te rajstopy to jest po prostu gehenna. Ja sobie nie wyobrażam, nie wiem, pojechać na przykład na wakacje do Turcji i musieć mieć takie rajstopy, bo ja bym była nieszczęśliwa całe <laughs> wakacje. Chyba żebym musiała, wiecie, że to już by było takie, że naprawdę, no po prostu nie ma innej opcji. I dlatego też się zastanawiam, czy ja będę w stanie, pani doktor powiedziała, że jeżeli nie będę nosiła tych rajstop, no to możemy sobie darować i po prostu nie róbmy tego zabiegu. Jeszcze jakiś powód jeden miałam, nad którym się ciężko zastanawiałam. No i w ogóle, wiecie, jakiś kolejny zabieg i tak dalej. Ja już Wam może, nie wiem, chyba Wam ostatnio wspominałam, że po prostu ja to wiem, że organizm pamięta wszystkie zabiegi, ból i tak dalej, czy to były jakieś operacje, czy to było cesarskie cięcie, Ja mam bardzo duże problemy po operacji, bo miałam ją rozległą. Ja mam bardzo dużo, słuchajcie, zrostów. Ja mam silne bóle właśnie takie w miednicy przez te zrosty. Mam tak samo silny ból, jeżeli chodzi o taką bliznę wewnątrz pochwy, taką, gdzie miałam usuwaną po prostu szyjkę macicy. I tak sobie myślę, że dowalę sobie znowu jakąś operację i nie wiem, co tam się znowu wydarzy. No i po prostu się boję, wiecie, jakoś tak jak nie trzeba, <laughs> no nie wiem, zastanawiam się. Zastanawiam się, a potem znowu przychodzi taki moment, tak jak teraz na przykład miałam te przetoki, po prostu leciało ze mnie, ze skóry mi tak leciało po prostu, że aż wstyd, wiecie, raz w ogóle normalnie jak mi było wstyd, słuchajcie, poszłam do sklepu, do Pepco i normalnie tak silnie te przetoki wydzielały, że miałam cały mokry tyłek. Normalnie mi się posikało, słuchajcie. Tak wracałam, jeszcze miałam krótką kurtkę, ja mówię, ja pierniczę, jeszcze byłam bez samochodu, nie? No i potem w takich sytuacjach znowu sobie myślę, że powinnam coś zrobić i zaryzykować, a nie tak po prostu czekać, jak będzie lepiej, bo lepiej nie będzie, po prostu lepiej nie będzie. No, a jeżeli chodzi o kasę, no to dla mnie 60 tysięcy, no to jest bardzo dużo w ogóle pieniędzy, bo chyba jakbym już robiła operację, no to nie, chciałabym to chyba za jednym zamachem zrobić, no ale wydaje mi się, że gdzieś to robią też na refundację i mi się wydaje, że udałoby mi się dostać na taką refundację, tym bardziej, że jakby tutaj ten obrzęk jest widoczny i namacalny i jakby tutaj nie ma wątpliwości, że on jest i jest bardzo duży. No, także tak, kochani, no, zastanawiam się, słuchajcie, co zrobić. Zastanawiam się, co zrobić, ale tak wewnętrznie czuję, że jeszcze chyba się nie zdecyduję. Może to jest głupota, dajcie znać, może ktoś z Was miał taki zabieg, albo myśli o takim zabiegu. A jeszcze dzisiaj, a i moja pani doktor prowadząca, bo gadam tak chaotycznie, powiedziała mi, że no, mówi, że na przykład miała wczoraj pacjentkę, która właśnie poddała się, tylko we Wrocławiu gdzieś, tylko ona miała akurat, Boże, jak się nazywa ten zabieg? No przecież ja mam jakąś dziurę w mózgu. Nie scalanie węzłów. No nie, to jest tragedia. No miała też taki zabieg, że te węzły łączyli z żyłami, bo miała też obrzęk limfatyczny, tylko po raku piersi kończyny górnej. I zabieg, słuchajcie, za który zapłaciła też około 30 tysięcy, nie przyniósł absolutnie żadnej poprawy. Absolutnie żadnej poprawy. I to jest po prostu załamka, nie? Jeszcze jak zapłacisz tyle kasy za to, nie wiem, już kiedyś miałam iść do profesora Maliszewskiego właśnie, nawet z nim przez telefon, miałam wszystko obgadane, ale on mi też powiedział, że on mi nie da żadnego, absolutnie, mówię, są pacjentki ma, o których to super się sprawdza i jakby obrzęk mija, a są takie, u których nie przynosi to absolutnie żadnego efektu, nie? Także tak, kochani, ja kończę.
Gdyż choróbsko mnie rozkłada. Czuję się marnie, ale myślę, że organizm jest mądry. Organizm wiedział, że on nie może się, że nie mogę się rozłożyć na wakacjach, bo po prostu byłam potrzebna na tych wakacjach. No i przyszło później, nie? Te zmęczenie, te stresy, to wszystko. Ja tak czułam po prostu, że jestem tak już strasznie zmęczona i fizycznie, i psychicznie przede wszystkim, że to musi po prostu wyjść na zewnątrz. No i się nie pomyliłam. Znaczy nie, żebym się spodziewała i czekała na choróbsko, ale no ja tak mam zazwyczaj, nie? Jak są jakieś takie właśnie duże stresy, to wtedy ja bardzo często właśnie choruję. Aczkolwiek nie narzekam, ponieważ i tak w tym roku było super do tej pory, jeżeli chodzi o moje choróbska. W tamtym roku pamiętam, że ja byłam non-stopper chora, non-stopper, nawet w wakacje byłam co chwilę chora. Także kochani, ściskam Was, całuję, życzę Wam wszystkiego najlepszego. <coughs> No, musimy te koty trochę pokazać. Śląsko moje, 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 co tam moje słonko? Co tam moje słonko? No nie było dawno kotka, nikt nie widział takiego wspaniałego kotka. Tak, moja perełcia ci taka zrobiła teraz przytulaśna. Boże, powiem Wam, że ja mam takie szczęście od tych kotów, że to jest niemożliwe, słuchajcie. To jest niemożliwe. Ja dostałam najlepsze koty, jakie można po prostu było w życiu dostać. Słuchajcie, ostatnio przyjechała rodzinka do nas z dwójką dzieci, no z takimi małymi, a jeden też w ogóle był taki mały szogun, półtoraroczny, który krzyczał, latał, łapał te koty, słuchajcie, i one zamiast uciec na górę, schować się, to one siedziały w tym wszystkim, one się tak dały, żeby takie były tarmoszone, noszone i ja mówię, nie wierzę, że one w tym chaosie, ja miałam ochotę uciec, a one w tym chaosie, słuchajcie, siedziały i im w ogóle to nie przeszkadzało. Także zobaczcie, jakie to są koty po prostu. Je każdy może wziąć, każdy je może wygilgolić, wycałować, słuchajcie. No takie, o zobaczcie, takie dziecioczki. Moje dzieciolek mały. Kocham Cię. Wiesz, jesteś najwspanialszym kotem, jaki mogłam dostać. Jezu, a pamiętam, jak ja byłam załamana, jak ja te koty przywiozłam do domu. Boże, ja pamiętam, jakie miałam wyrzuty sumienia. Pamiętam, jak jeszcze Wam się przyznałam w internetach, znaczy, muszę sobie spiąć włosy, że ja się nie cieszę, że te koty mnie denerwują i tak dalej. Jeszcze w ogóle wszyscy na mnie po prostu pojechali, że właśnie o sobie koty pancia zasrancia wzięła, a nigdy zwierząt nie miała i naprawdę ja byłam załamana. Ja mówię, nie, ja nie wytrzymam po prostu tego żwirku, tej kupy śmierdzącej, tych kotów, które łażą za mną, bo są takie koty, wiecie, które po prostu wszędzie łażą. Jak ja siadam na ubikacji, to perełka mi wchodzi na nogi i siedzi mi na nogach na przykład, nie? Także... A teraz po prostu, no po prostu i tak uwielbiam i po prostu nie wyobrażam sobie w ogóle życia bez kotów i zastanawiam się, jak ludzie w ogóle żyją bez kotów, jakie to życie w domu musi być smutne bez takiego kota. <laughs> I te koty tyle radości dają, i radości, i szczęścia, i takiego po prostu zawsze, zawsze można się do nich przytulić, wiecie, tak wytarmosić i od razu człowiekowi jest lepiej. No, także kochani, żegnam się już z Wami, całuję buziaczki, bo już straciłam głos.